Dobra, cześć, ja witam na moim kanale i dzisiaj będziemy grali w Fortnite'a, bo będziemy grali z moim kolegą, więc ja daję gotowość i będziemy sobie grali w Fortnite'a. Znaczy, jeszcze żeby nie było, ja karnet mam, nie? Jest karnet zakupiony, żeby nie było. No co, i będziemy zaraz grali i zaraz się widzimy w rundzie. Dobra, i lecimy sobie busikiem, tak kulturalnie lecimy na potne piaski. Ja jestem takim trochę dzbanem i się dopiero skapnąłem tutaj, że to całe w śniegu, ale to prawdopodobnie dlatego, ta sklepowa, dlatego, że jakby to powiedzieć... Nie, no po prostu jakoś tak... Wczoraj jeszcze nie było, po prostu, no. Dobra, już dolecieliśmy sobie. Mam kolegę na słuchawkach jak coś, nie? Znaczy, nie będę po prostu dużo jakby gadał do kamery. Ja pierdzielę, o... Ten nowy szajs mi wyleciał. No i muszę jeszcze cię bronić, tym gównem. Bo jesteś celem, no. No zagrzebliście. Ja pierdzielę, no i jak ty chcesz? Jak my mamy grać w tą grę, jak takie gówno wylatuje mi? Z ulepszonej skrzynki, no powiedz mi. No twoja, bo się ktoś wziął na cel. O, tutaj poszuwa jest. No niby nie twoja, ale dobra. Jak coś, to sorry widzowie za to, że jakby nie słyszycie tego kolegi, nazwijmy. Kurde, dwa typy tu są, ja idę stąd. Dlatego, że po prostu na ziemi się... No, a mnie też. I po prostu jakby nie chce mi się na razie tego robić, żeby było to nagrywanie z konsoli, po prostu, no nie chce mi się na razie, no. Jak to się wszystko porozwija, ten kanał, to wtedy mogę, nie? Dobra. No, że wtedy mogę i mogę wtedy się trochę mogę się pomęczyć, że tak powiem. Dobra, mam typa. A ja mam typka. Ale nubek. O, daj, czekaj, bo jego typa mnie podjeżdża. Ej, to Kurde! Głupi bamboch. Kolejny! No pa. Olaf. Dobra. Czekaj. Dupa. On ma tak... Dobra, leży. Ty ile jest? Kurde, ej, czemu mi tak fragi zabiera? Kurde mać, czekaj. Nie, ale jakby mam tylko dwa fragi, miałem chyba trzy. O kurde, no kolejni.
No po co? No po co? Ej, no. Bądźmy pokojowi, co? Kurde. Tak trochę... Ej, w sumie to nie było aż takie złe zagranie, tak szczerze. Problem. No trudno. Ja potrzebuję lepszej. Ja ci chodzę na plecach, no ciągle. Dobra. Czekaj, bo sobie tego taktika zmienię, bo to przecież... Ty, czemu ja nie mam E? Czemu ja nie mam E? Ja pierdzielę. Olaf, dada mamy. Dada. Robię... Olaf. Taki twoja logika, Olaf. Idziemy na spoconą miejscówkę, dlatego że nagrywasz odcinek. Nie no. Super. Cieszę się. No nagrywam, nagrywam, no. No co mam robić, no. Mówiłem, że nagrywam. Ja, ej, co to jest? Yo, MK. Chcesz apteczkę? Ja biorę. No to się wkurzaj. Dobra, czekaj, bo to... Ty nie masz a nie masz ciaska, czemu nie grasz ciaskiem? Dobra, chodź do strefy. Ej, bo mamy kawałek do strefy. A mamy trochę... No czekaj, bo ja tam porszówkę widziałem, to idziemy. Nie wiem, coś już jeszcze polutować czy coś. Ale w sumie ten sztucerek nowy jest spoko. Jak ktoś się tu zrestartował. Dobra, chodź potem. Idziesz za mną? Chodź szybko. Bo to taka... Wiesz, tak niezręcznie trochę. <laughs> Nie, nie ma plompy. Nie ma. Wiesz, żeby dopiero 5 minut gramy? Dobrze, no kurde, dobra, zamknij się. Chcesz, żebym cię wyzywał? Będziesz miał cringe. W internecie. Ty w ogóle wiesz, że ty ciągle jesteś celem? Dobra, jedziemy stąd. No to ja. I mi gówno wyleciało. No tak, ja tam byłem, naprawdę. I otworzyłem i mi wyleciało gówno. Czemu? <laughs> O kurde. Już to zrobili. Ja pierdzielę. Jesteśmy w dupie, Olaf. Ja mam ponad 2 koła. Ja mam jakieś 2100.
Dobra, tutaj stajemy. Nie wiem, rozwalmy tak, wiesz, tak zawsze, tak jakby się rozwala, nie? Żeby ktoś nie wziął sobie, nie skorzystał. Taka ludzie oglądający mnie powinniście tą taktykę używać, żeby rozwalać kółeczka, żeby inni nie... Jaki harpun? Tam nie było harpuna, to sam weź. Nie biorę. To ja idę po amunicję. Ej, narobić ci sraki? Kurde no. O. Wybuchło. Ale ten sztucer jest naprawdę mega spoko. Co prawda niedużo zadaje. O, tam rybka. To jest ta. Ej, idziemy? Biegniemy sobie? Nie? Lecimy gdzieś? No nie wiem, możemy gdzieś polecieć. Rybka punktu zerowego. A co? A to wczoraj robiłeś taką. A przecież wczoraj zrobiłeś taką rybkę, że nas wyriftowało. Jak ty to zrobiłeś? A, to gówno. A jest. Ale to nie znaczy, że nie użyję. A bez kitu tak działa. <laughs> Jak coś ludzie, to wcale nie jest tak, że rybcia łowi swoich braci. To wcale tak nie jest. O, coś dla mnie. <laughs> W sumie ja mam ten sztucer taki, ale no to co? Też. Wiem, dobra, idziemy do strefy. Go to strefa. No nie wiem. No tu masz spłaszczaki. To dawaj, bieremy. On odpływa! No chodź. Ona płynie. Patrz, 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 patrz. No patrz, no. O, dawaj. No żeż. Mam. Ale ta szczelino ryba płynie. A dobra, stanęła w miejscu. Stoi. Weź, bo to wtedy widzów będę zanudzał. Dobra, jesteś. Nareszcie. No bierz, bierz! Nie mam. Ja nie mam pustego staku.
Znaczy ja mam jeszcze takie rybki, takie 4 na rybki, no to ja zostawiłem tak jakby, nie? O, to może apteczka. Ile ty kurde apteczek? Skąd ty to mnie... O kurde. Tutaj to bieremy apteczki czy na rybki? Bo ja mam na rybki tutaj. O fuck! Snajper na... Tam. Dobra, leży. Kurde, on ma kolegę. Dostał! 52. Leży. Kurde. Ale dałem mu 52, jakby nie było, pomogłem. Dobra, gicior, ale oni zbili trochę, widzisz? Zbili nas trochę. Fuck, dobra, dawaj, bo strefa. Gdzie on? To jest skrzynia? Nie, no i zgubiłeś, tak? A no tak. Dobra, pomijam. Dobra, szybko to wypiję, Jezu. Dobra. Jest, kurde. Dobra, lecimy stąd. No to... Tu chcesz? Dobra, lecimy. Tylko żeby... Mandalorianin. A ja w sumie miałem tylko dwa razy jego itemy w tym sezonie. O ty kurde. Ale jetpack jest gówniany. Ale ten jetpack jest gówniany, tego Mandalorianina. Mandalorianin? Nie, nie stoi tam. <laughs> Nie ma go. Nic nam nie grozi. Nie ma go. Co to jest? Pa, jaka skrzynka. Co to było? Tam są. Dostał 52. Ja pierdzielę. Jeden dostał 54 w łeb. Tak niedużo trochę. Dobra, spamujemy go. To co to są? Za dziady? Ja pierdzielę, no to super. Rundka na YouTube'a. No patrz no! Dobra, już żeby nie było. Czekaj, gdzie są te statystyki? Dobra, statystyki meczu macie, żeby nie było. No. Celność 37%.
Jak to trzy? Aha, no dobra, kolega miał trzy fragi, no widzieliście, więc mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. No nie jest długi, ale to właśnie dobrze, przynajmniej nie będziemy, no całe obejrzycie może. Więc nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę i do następnego odcinka z Fortnite, jak tam będziecie chcieli tego Fortnite'a, więc elo.